Who let the dogs out?
Cześć wszystkim! Dziś zapraszam Was na film, w którym pokażę, co zabieram na zawody agility w sezonie zimowym. Różni on się zdecydowanie pogodą, także stwierdziłam, że po prostu podzielę tą serię, co zabieram, na część taką zimową i część letnią. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście nie pokazałam takich rzeczy jak kosmetyczka, bielizna, skarpety, jakieś takie rzeczy, które są oczywiste, gdy gdzieś wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że ten film okaże się dla Was pomocny i dzięki niemu uda Wam się spakować same potrzebne rzeczy i zapraszam do oglądania. Przede wszystkim biorę oczywiście psa i jego najważniejsze dokumenty, czyli paszport z ważnym szczepieniem przeciwko wściekliźnie, a także naszą książeczkę startową do agility. Bez tego nie da się wystartować. Następnie w czymś trzeba trzymać psa, więc ja zależnie od tego, czym jadę, zabieram albo klatkę, jeżeli jadę sama, własnym samochodem, albo e, transporter. Wtedy on zajmuje dużo mniej miejsca, łatwiej jest go gdzieś wcisnąć w czeluście samochodu. E, I oczywiście nie zapominam o kocyku, gdyż e, po prostu ciągnie od podłogi na hali, a ja zawsze psa muszę mieć gdzieś przy sobie, ponieważ no, biegamy w eseczkach, bardzo często się zdarza, że jesteśmy pierwsi albo maksymalnie trzeci w kolejności, więc zaraz po zapoznaniu z torem muszę biec po psa. Nie chciałabym dopuścić do sytuacji, gdzie pies jest zamknięty na przykład w samochodzie i ja muszę organizować klucze, dlatego po prostu wolę, jak pies jest gdzieś na hali, e, po prostu i nie muszę się o tak, tego typu sprawy martwić. A spóźnić się na swój przebieg to wcale nie jest nic miłego. <laughs> Także e, pies siedzi w klatce albo w transporterze, dokładam mu do tego kocyk i, i, i czekamy na swoją kolej. Dalej trzeba pamiętać o nawodnieniu. Ja mam z tym ogromny problem, bo bardzo mało piję. Dlatego jeżeli jadę sama, czyli znowu własnym samochodem, tudzież pożyczonym od kogoś, no ale jadę sama, to zabieram ze sobą ogromny baniak wody oraz e, taką butelkę ze słomką wielokrotnego użytku. I to mnie motywuje do tego, żeby po prostu pić, bo no, normalnie mogę cały dzień nie pić i, i jest mi z tym ok, ale taki, taki kubek właśnie ze słomką mnie do tego mobilizuje. Więc y, taki jest mój pomysł na to. Jeżeli jadę już z kimś, jednym samochodem, całą ekipą, no to już wtedy zabieram mniejszą ilość wody. Mm, bardziej się skupiam na tym, żeby gdzieś, żeby na miejscu kupić butelkę, wtedy po prostu jest mniej bagaży i mniejszy problem, żeby się po prostu zapakować. Zabieram do tego taką składaną silikonową miskę, no i zwiększoną ilość karmy, ponieważ podczas zawodów daję jej troszeczkę więcej, żeby pies miał po prostu siłę biegać.
Następnie już takie bajery <laughs> około, około sportowe, czyli nasza startówka. Jeszcze nie prana, bo trochę boję się, że to futro, futro w końcu wypadnie, no ale jest. Jestem z niej bardzo zadowolona. Chociaż następnym razem bym kupiła ją, kupiła tą startówkę z trochę dłuższą smyczą, no ale na razie się sprawdza. I do tego nasza, jak ja to nazywam, magiczna pelerynka, czyli Back on Track. E, nie wiem, czy działa. Na razie psu nic nie jest, także według mnie działa. On bardzo lubi ją nakładać, także chyba działa. Chyba mu się podoba, także jest ok. Dalej oczywiście psa w czymś trzeba prowadzić na co dzień, <laughs> że tak powiem, więc zabieram swoją flexi z obrożą z identyfikatorem. Do tego biorę woreczki biodegradowalne, ponieważ trzeba się po psie sprzątać, nie tylko na terenie zawodów, ale ogólnie. Ja jakąś super zwolenniczką sprzątania nie jestem, ale uważam, że jeżeli już sprzątać, to właśnie nie w plastik, tylko w coś, co się rozłoży raczej szybko, więc tak, woreczki biodegradowalne bardzo polecam. Teraz przechodzimy do trochę bardziej ludzkiej części garderoby, czyli mój outfit na czas zawodów. Moim ulubionym jest e, taka bluza turkusowa. Nie wiem, nie znam się na kolorach. Generalnie no taka niebiesko-morska, do tego leginsy również z takim kolorem gdzieś pod kolanem i buty, mój nowy hit, mam nadzieję, że się sprawdzą, jeszcze w nich nie biegałam, ale <laughs> jestem dobrej myśli. Są czarne i też właśnie z tym samym odcieniem niebieskiego, także jestem bardzo zadowolona. Bluza jest mega ciepła, leginsy są mega wygodne, a, a, a buty mają bardzo dobre opinie, więc jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że nie będę już się ślizgać na torze. Moje kolana nie będą tak boleć. Następnie na bardzo duże zimno nakładam, znaczy na bardzo duże, na trochę zimniejsze zimno <laughs> nakładam e, jakieś tam dresy. Tutaj wrzuciłam jakieś przykładowe, one są trochę krótkie, ale, ale są fajne, ciepłe i jest ok. E, do tego nakładam też jakąś bluzkę mm, z takim półgolfem. Mam tą i mam jeszcze jedną drugą z trochę dłuższym golfem, tylko teraz jej nie mogłam znaleźć, więc taki przykład musi zostać. Ewentualnie na bardzo duże zimno mam swoje leginsy termiczne i na to zakładam jeszcze takie leginsy z misiem w środku i to już jest naprawdę mój komplet na, na minus dziesięć albo i więcej, bo jest mega ciepło, mega wygodnie i, i uwielbiam w tym biegać, no ale jeżeli mamy zimę taką jak jest teraz, czyli minimalnie trzy stopnie na plusie, no to <laughs> wybieram same leginsy i też jest ok. Do tego na czas zapoznania z torem ściągam swoją kurtkę Ściągam swoją kurtkę taką codzienną i zakładam taką, taką dużą bluzę. Ona jest naprawdę wielka. I po prostu w niej się zapoznaję z torem, powoli przyzwyczajając po prostu swój organizm do tego, jaka tam jest temperatura. I ta bluza jest mega ciepła, trochę, mm, troszeczkę przeszkadza w bieganiu, także ona jest tylko na zapoznanie z torem i, i tam rozchodzenie pieska na przykład. Ale do biegania totalnie by się nie nadawała, ponieważ no, jest wielka, naprawdę. Yy, I wszystkie te rzeczy, oprócz tam klatki transportera, wiadomo, czy baniaka z wodą, staram się zmieścić w taką torbę, która została pogryziona z Bri- przez Bridę, ale mam nadzieję, że udało mi się to zakryć. Yy, w taką torbę oraz w torbę na aparat. Staram się to jakoś tak podzielić, żeby tej torby codziennie, na przykład jak są dwa dni zawodów, żeby codziennie tej torby nie tachać, tylko wszystko upchnąć w torbę od aparatu i zazwyczaj mi się to udaje, bo z powodzeniem chowam tam tą składaną miskę, startówkę, e, paszport, porcję karmy i po prostu wszystko mi się w to mieści, nawet woreczki, cały rulonik. Także ta torba mała jest niepozorna, ale naprawdę bardzo wiele mieści i wtedy nie muszę tachać ze sobą całego bagażu, tylko tą jedną torbę i jakąś klatkę transporter oraz wodę. Także naprawdę jestem bardzo zadowolona. Jeśli ten film Wam się spodobał, klikajcie kciuki w górę. Dzięki temu wzrośnie liczba moich zasięgów i kanał będzie się rozrastać. Tak samo bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji i klikania dzwoneczka, by być na bieżąco. Dzięki! Cześć!